Dramatyczne zjawisko wśród ukraińskich żołnierzy wraz ze zmęczeniem wojną narasta. Skala dezercji ukraińskich żołnierzy biorących udział w szkoleniach w Polsce jest niewielka, ale wraz ze zmęczeniem wojną narasta, ocenił wicepremier, szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz. Dodał, że widok młodych Ukraińców w nowych samochodach budzi sprzeciw. Rośnie liczba dezercji wśród Ukraińców. O doniesienia brytyjskiego dziennika Financial Times o rosnącej liczbie dezercji Ukraińców, w tym szkolonych za granicą, także w Polsce, szef MON był pytany w poniedziałek przy okazji briefingu prasowego na temat inwestycji wojskowego szpitala w Krakowie. Skala dezercji jest niewielka, znikoma. Zjawisko obecne, ale w żaden sposób nie zagrażające procesowi szkolenia. Oczywiście ono będzie postępować, im dłużej będzie trwał konflikt. To jest doświadczenie z innych konfliktów. Myślę, że dużo trudniejsza sytuacja jest w samej Ukrainie, powiedział Kosiniak-Kamysz. Jak zwrócił uwagę, zmęczenie wojną narasta i odczuwają to również Polacy. Pamiętam pierwsze dni po wybuchu wojny. Otwarte serca, domy. Dzisiaj jest coraz więcej pytań w tym zakresie, mówił szef MON, podkreślając, że w Ukrainie zmęczenie konfliktem jest o wiele większe. Tu się niewiele osób zgłosiło. Jego zdaniem, niepokojąca jest niewielka liczba młodych, mieszkających w Polsce i innych krajach europejskich, Ukraińców zgłaszających się na szkolenia wojskowe. Współpraca z zakresu szkoleń jest, jak mówił minister, jednym z punktów porozumienia z Ukrainą. Pamiętam naszą rozmowę z prezydentem Zełenskim w lipcu tego roku. Był bardzo optymistyczny, że będzie wiele osób się zgłaszać, że mają całą akcję przygotowaną. Tu się niewiele osób zgłosiło. To jest kilkadziesiąt osób, które się zgłosiły do takiego przeszkolenia, powiedział Kosiniak-Kamysz. 26 tysięcy żołnierzy ukraińskich przeszkolono w Polsce. Ocenił również, że widok młodych, ukraińskich mężczyzn w najnowocześniejszych samochodach albo pięciogwiazdkowych hotelach wzbudza emocje i uzasadniony sprzeciw Ukraińców, którzy walczą za swoją ojczyznę, ale i Polaków, którzy wydają miliardy na pomoc.
Wicepremier przypomniał, że Polska jest jednym z najważniejszych państw, które biorą udział w szkoleniu żołnierzy ukraińskich na swoim terytorium. 1/3 wszystkich przeszkolonych żołnierzy została przeszkolona w Polsce. To jest około 26 tysięcy żołnierzy ukraińskich przeszkolonych w Polsce, poinformował. Według Financial Times, od stycznia do października 2024 roku ukraińscy prokuratorzy wszczęli 60 tysięcy spraw przeciwko żołnierzom podejrzanym o dezercję, prawie dwa razy więcej niż w latach 2022 i 2023 łącznie. Za dezercję grozi do 12 lat więzienia.